Siemka to eMKa, witam Was na kolejnym odcinku z testu z solówek. Dzisiaj mamy 7.0 na czarnych. Tak, czyli to już będzie trzecia paczka siódemkowych mapek. Bo było 7.0 i 7.1 na czerwonych. Jeszcze troszkę brakuje, nie? Do zakończenia i do podsumowania, ale dobra. Dzisiaj mapki proste, bo flatowe, czyli po prostu zerowy enchant. Proste pod względem zrobienia, bo są bardzo łatwe i proste pod względem lootu. <laughs> Bo mamy taką zawsze przejrzystość przy takich flatowych mapkach, że one praktycznie no nie ma szans, żeby się nie spłaciły. No nie ma szans po prostu, więc to jest akurat spoko. Właśnie w takich nigdy się o kasę nie martwimy, czy będzie dobrze, czy nie, zawsze się spłacają. Także to jest ok. No i oczywiście, jeśli mamy duże problemy i ktoś tam, wiecie, nas atakuje czy coś, to zawsze można po prostu odpuścić sobie taką mapkę, bo to jest tak mały koszt. Więc to jest tak naprawdę fajne i zapraszam Was oczywiście do oglądania tego, co dzisiaj dropnęło.
I can't believe that you came into my life. You made me feel again. Now it's my turn. You say you've always been a little bit shy, but I can put an end to your fears. Let me show you a place where you gon' wanna move your feet until they start to bleed. DJ, take it away. Tonight is all for you and me. So baby, spin and let the music begin. I know you feel it within. So go ahead and just spin, yeah, spin for me. Won't you spin? Don't let the doubt in you win. I know you feel it within. So go ahead and just spin, yeah, spin for me. Won't you? I know it's hard for you to give it a try, but you are not alone. I'm here with you. I think you owe it to this beautiful night to lose all your control. Do it for you. Let me show you a place where you gon' wanna move your feet until they start to bleed. DJ, take it away. Tonight is all for you and me. So baby, spin and let the music begin. I know you feel it within. Feel it within. So go ahead and just spin, yeah, spin for me. Won't you spin? Don't let the doubt in you win. I know you feel it within. Feel it within. So go ahead and just spin, yeah, spin for me. Won't you? Don't be afraid. Just let go of your fears, 'cause you know you can do it, baby. Dance them away. Now you know how it feels. Now you know you can do it, baby. Spin And let the music begin. Let the music begin. I know you feel it within. So go ahead and just spin, yeah, spin for me. Won't you spin? Don't let the doubt in you win. I know you feel it within. So go ahead and just spin, yeah, spin for me. Won't you?
Loot już mamy przed sobą. 2,2 miliona w samych woreczkach. Zapomniałem na początku w sumie powiedzieć, że biorę tutaj 20 tysięcy za sztukę do wyliczeń, więc milion za mapki, a w samych woreczkach 2,2, więc bardzo dobrze to wygląda. 300 tysięcy w książeczkach na expa i w lucie 6,5 miliona. Także chyba będzie całkiem przyzwoicie. Mamy tabelkę i tak jak wspomniałem, 20 tysięcy za mapę, więc milion za całość. 300 książek, 2,2 w woreczkach, 6,5 w lucie. W sumie to troszkę więcej tutaj było. Można by nawet powiedzieć, że jakieś tam 8,8 będzie, ale dobra, już tutaj o 100 tysięcy się nie kłóćmy. 7,7 w sumie po odjęciu kosztu mapek, więc to 54 tysiące Za mapkę. Więc wygląda to bardzo podobnie jak na czerwonych robiliśmy mapki 6.2, czyli tak naprawdę o jeden poziom wyższe. A jeśli chodzi tutaj o jakieś czarne, no to dla porównania czerwone w ogóle odpadają. Tutaj pomiędzy jakoś 6.1 a 6.2 by się tutaj plasowało, więc podobny poziom powinien być względem trudności 6.1, a jednak loot jest tak no, troszkę lepszy. Więc i mapa jest w dużo lepszej cenie, więc to też jest duży plus. A jeśli chodzi tutaj o porównanie do tego, co było na czerwonych, to taka sama mapka dawała tutaj 138 tysięcy, a tutaj mamy 154, więc myślę, że czarne tutaj dużo lepiej wypadają. Dobra, no to chyba tutaj nie ma co dużo więcej mówić, bo oczywiście porównanie całości będzie, jak skończymy 7 trójki z obu stron. Ta mapka ogólnie nie jest najlepsza, tutaj widzicie było 186, 170, 179, czyli tutaj była 6 dwójka, 6 trójka na czarnych, czy 7 jedynka na czerwonych, więc były lepsze mapki. Na tę chwilę gdzieś do góry jest ta mapka, wiadomo. Na pewno jest lepsza od 6.0 i 6.1, ale nie jest to na tą chwilę najlepsza opcja, przynajmniej z tego, co mi tutaj leciało, chociaż bardzo bezpieczna, bo jednak 20 tysięcy mapę, a zwrot jest bardzo duży. Także to tyle na dzisiaj. Dzięki, że wpadliście, trzymajcie się, do zobaczenia na kolejnym odcinku bądź live'ie, do którego link macie jak zawsze poniżej.